Okej! Piłkę znalazł. Słuchaj, Arciu, ja nie wiem dlaczego, ale kury są otwarte. I ja powiedziałam to babci i babcia się przeraziła, bo rano biegały psy, a kury sobie chyba same otworzyły drzwi. Musimy zobaczyć, czy wszystkie kury żyją. Dobra, na szczęście żadna kura nie ucierpiała. Jesteście wszystkie? Patrz, jajka już są. Słuchaj, Arciu, zanim zbierzesz jajka, to wiesz, co my musimy zrobić? Weź piłkę i idziemy zobaczyć, czy szczur się złapał. Przecież my na szczura polujemy, chodź. Jajka na razie zostaw. Puść piłkę. Dobra, i chodź. Poczekaj. Ares, wróć. Chodź do mnie. Sam nie podchodź do szczura. Ale chyba widzę, że nie ma nic. Ares, ja nie wierzę, co my odwaliliśmy. Czy ty to widzisz? Klapka jest na dole. A <laughs> tutaj się zahaczyło. I się nie zamknęła. A tam było coś w środku. Ja nie wierzę. Co my odwaliliśmy? Ares, jedyną szansę straciliśmy. One już teraz wiedzą, że to pułapka. Arciu, minuta ciszy za to, co odwaliliśmy. One już się nie złapią. One wiedzą, że to jest pułapka. No ale otworzę ją jeszcze raz. W ogóle jest nadgryzione. Tak coś tam jakby wbite jest, nie wiem, może ząbek. Kurczę. Wy w ogóle widzicie to, że tu jest futro od szczura? To jest futro od szczura, to co tutaj jest przyklejone. Dobra, raz szczurołapy z nas żadne. Nie wiem, albo może gdzie ja mam to położyć? Położyłam tak bardziej pod skosem. Ale ta dziura jest coraz większa. Nie wiem, tak nie widać, bo tam by trzeba zajrzeć do środka. Ale jaki przekrój ma ta dziura? Może naprawdę tam łasica mieszka, co? Może to nie szczury? No ale te szczury, które były pod kurnikiem, musiały się gdzieś wynieść, nie? To na pewno tu się wyniosły. Dobra, nie śmiejcie się za bardzo z nas w komentarzach. <laughs> Każdy popełnia błędy. Dobra, idź. Idź, bo ja po prostu nie wierzę w swoją głupotę. Załamałam się. Moja głupota mnie załamała, Ares. Ty rozumiesz, że ten szczur by się złapał? Jakiego miał farta?
Dobra, Ares, idź po wiadro. Idziemy po jajka. Matko. Dzwoniłam do babci, powiedziałam, jacy jesteśmy niemądrzy. I się z nas śmiała. No idę, idę, Arciu. Słuchaj, jak on teraz się nie złapie, to jest tylko nasza wina. Rozumiesz? Bo on już wie, jak działa ta pułapka. No, ale ty się nie śmiej, bo to nie jest aż takie śmieszne. To nie jest śmieszne, Arciu, co my odwaliliśmy. A ty mi nie powiedziałeś, że źle <laughs> założyłam, nie? No. Dobra. Będziemy się uczyć na błędach. A z czego ty się cieszysz cały czas? Bo to jest dzień, w którym dostajesz jajko. <laughs> Tak? Tylko wiesz co? To jest chyba ta kura, która dziobie. Zobacz, jaką ona ma twarz nieprzyjemną. Takie ma wredne oczy. Tak, zabieram ci, zabieram. Trzymaj. Ktoś ma jeszcze jajka dla nas? Posuń się. Ała. Ty jesteś taka wredna. Ty jesteś chyba najbardziej wredną kurą. Ała. <laughs> Nie rób. <laughs> No nie, ała. No przestańcie mnie bić wszyscy. Jeszcze pyskuję. Nie, ale ja chcę jajko. Koń myślał, że do niego <laughs> mówisz. No nie <laughs> gryź mnie. Widzisz, masz 4 jajka i jeszcze nie chcesz nam ich dać. Oj, chyba uderzyłam jajkiem. Nie gryź. Nie dam ci tych jajek. Ty nie chcesz być matką. Jakbyś chciała być matką, to byś klukała. Tak babcia mówi. Cały inkubator jajek jest. Trzeba było siedzieć na nich. Tylko nie biegaj, Ares! Ares! Nie machaj tak tym wiadrem. Pozbijesz wszystko. Chodź do domu. Musimy je odłożyć. Jajko ci dam w domu, dobra? Bo jest za zimno, żeby je rozbijać tutaj tak. Musisz uważać, żebyś nie puknął. Dobra? Powoli. Dobra. Trzymaj, trzymaj. Daj, puść. Dobra. Udało się. Łapka. Okej. Idziemy zobaczyć do Emi. Może dzisiaj będzie chciała wyjść, co? Wyjdzie z nami? Słuchaj, Tasiu, ty się nie możesz teraz kręcić, bo my konia wypuszczamy. Wiesz? A co ty chciałeś? Chciałeś coś? Zobacz, Ares, przyjechała pasza dla Stasia. To jest jego ulubione. To i ziarno. Biegnie, Tasiek, biegnie. Chodź. Masz, zobacz. Przecież mówiłam, że babcia musi kupić. No jedz.
Jakie dźwięki wydaje. Dzisiaj powinny się jajka kluć w inkubatorze. Znaczy teoretycznie jeszcze mają 2 dni, ale babcia mówi, że one czasami 3 dni szybciej potrafią się kluć. Tasiu, myślisz, że będziesz ojcem? Jak wykluje się jeden pisklak, to ci go przyniosę. Ja myślę, że geny Stasia przetrwają ten inkubator. Bo skoro on go przetrwał jako jedyny, to jego dziecko też go przetrwa. I pewnie się wykluje jeden albo z 3 kurczaki. O ile w ogóle coś się wykluje, bo wydaje nam się, że te jajka są mętne i tam nie ma pisklaków. Ares, ja chcę konia wypuścić, a tu nagle kury się zebrały. Rzuciłam im trochę ziarna. Ale były tutaj, zanim rzuciłam ziarno, żeby nie było. Ares, musimy najpierw zapytać Emi, czy w ogóle chce wyjść. Chcesz wyjść? Sama? Bez mamy? Wczoraj była z mamą, bo tak to były rozdzielane. No bo tamta musiała się zasuszyć, żeby już nie miała mleka. Nie? Mamusia. No i wczoraj były puszczone razem i chyba nie chciała mleka od mamy. Tak mi się wydaje, przynajmniej patrzyłam przez okno, to nie ciągnęła jej. Ty siedzisz i się nie ruszasz, dobra? A ja ją wypuszczę, ale nie ruszaj się. No chodź. No chodź. Chodź, chodź. Ja nie wiem, ale ona chyba wyczuwa jakiś podstęp. Chodź. Chodź, ja się odsunę do tyłu, chodź. Wczoraj normalnie wyszłaś. Czemu ze mną nie chcesz wychodzić? Ja cię wpuszczę, <laughs> obiecuję, że cię wpuszczę z powrotem. No, chodź. No chodź. No uparła się jak taki osiołek. Chodź. Zobacz, słońce świeci, ładniej jest na dworzu. No. Nie baw się swoją kupą. <laughs> Chodź. No chodź, pójdziemy na dwór. Chodź, ja cię złapię za kantarek, chodź. No chodź. <laughs> No nie, jeszcze kura tu przyszła. Ona nie chce wyjść, bo ty jej coś nagadałaś. Jak miała wychodzić, to zarżałaś i ona się cofnęła. Wiem, że to przez ciebie. To idziesz czy nie z nami? Czy później chcesz biegać z mamą? Co? Z nami nie chcesz? No dobra, to nie. No widzisz, Arciu, nie słucha mnie ten konik. Ten mały konik mnie nie słucha. Chodź, idziemy do tamtego.
Dzień dobry pani. Chodź do mnie tutaj. Chodź do mnie. Pip, pip, pip. Ale masz kantarek brudny. W czym ty znowu leżałaś? Czemu ty się ciągle kulasz, co? Czemu ty się kulasz? Nie gryziesz mnie? A co to się stało? <laughs> Tak nie gryzie. Ona biega sama zawsze, bo ona idzie tam do tyłu. Ja nie wiem czemu, chyba ona się nie dogaduje z tamtą, z tą większą. Albo może dlatego, że rozniosłaby pół podwórka, a tamte biegają na podwórku. Nie, Arciu? A ona połamie wszystko. <laughs> Wszystkie płoty, krzaczki, nie? Jeszcze kury zdepta po drodze. Dlatego ona musi tam z tyłu biegać, też się nie nauczy. Ona jest młodziutka, ona ma 2,5 roku. Chociaż nie wygląda. Wygląda jak wielki ogier. Co robisz? Będziesz się kładła? Jaka ty jesteś wysoka. Jaka ty jesteś wysoka. A czy Arciu potrafi prosić? Potrafi prosić? Aż się bal przesunął trochę. No pięknie prosisz. Super. Co idziemy robić? Wodę wlać kurom? To chodź. Kotek, kici, kici. To jest najbardziej przymulony koń. Nie? Jest bardzo przymulona. I ona ciągle je. I zazwyczaj ma dużą nadwagę. Teraz akurat nie, bo dopiero źrebaka odstawiła. Ale zazwyczaj ma nadwagę. <laughs> I ona zjada wszystko, nawet kurom wyżera. Ale nie pchaj się. Później pobiegacie, tak? Bo nie będę was pilnować. Bo ty wszystko zjesz kurom. Bo one tam mają resztki położone. Nie? I ty byś im wszystko zjadła, a wtedy by cię brzuch bolał. Jakbyś te wszystkie obierki zjadła. One mają tutaj swoje jedzonko. Jakaś śruta, nie wiem co to jest. Jak to nazwać. Jakieś troszkę kapusty, jakaś zieleninka. No. A nie jedzenie dla kur. Kury mają co innego. Te kury chyba się trzymają koło blachy, bo tutaj słońce odbija. I one mają tu cieplutko. Nie, Ares? Grzeje tutaj mocno. Co, Tasiek? Co byś chciał? Idziemy zobaczyć, czy woda jest w konewce. <laughs> Co tak patrzysz? Co, słodziaku?
Zamarzła? Zamarzła. Niedobrze. Musimy iść po wodę do stajni. Dobra. Idziemy po wodę do stajni, bo deszczówki nie ma. No idź. Poproszę konewkę. Dziękuję. Ała, ugryzło mnie w rękę. To bolało. Będę miała siniaka. Dobra, zostawiliśmy babci wodę na rano, żeby nie zamarzła. Arciu, idziemy po Reksa? Bo on już tam patrzy. Ja go widzę, on patrzy przez okno. Chyba się wyspał. To idziemy po Reksia. I na pole? Ale poczekaj na niego. Poczekaj na Reksia. Weź piłkę. Okej, chodź, idziemy na pole. Reksio też leci. Słyszałaś, Ares, ten dźwięk? Jakiś dziwny... Co to było? Co to było i gdzie? Poczekaj, to chodź zobaczymy, bo to tam. Jakieś dziwne ptaki tu krzyczą. Stamtąd dochodzi ten dźwięk. Ciekawe, co to. Też to słyszysz, Ares? Wiedziałam, że to żurawie. Tak właśnie strzelałam. Czekajcie, muszę je przybliżyć. Tak mi świeci słońce w oczy, że nie wiem, czy je widać. Widać, nie? Ale piękne. Arciu, przyleciały pterodaktyle. To znaczy, że wiosna idzie powoli. Nie? Czy to wcale to nie znaczy? Pterodaktyle na polu. One czasami tutaj na bagno przylatują do nas. Tylko że tutaj nie ma wody teraz. No właśnie, byśmy musieli, Ares, wejść sobie na to bagno, nie? Glony zamarzły, ta rzęsa wodna. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Dobra, ja teraz to widzę. Nie wiem, czy widzieliście to szybciej. Poczekaj, Ares, chodź jeszcze tutaj. Chodź na bagno. Tylko uważaj, Ares. Widzicie te łapki? Pterodaktyle tu były. Widzicie? Jakie wielkie. <laughs> Jakie paputy.
Co ty odwalasz, że ci piłka nie wpadła do bagna? Zobaczcie, jakie stópki zostawiły. Aż muszę tu zejść. Nawet Reksio tu przyszedł. Reksio tu zawsze z Lilą przychodzi, bo Lila lubi pływać. Dobra, schodzimy. Ej, ale mi się wydaje, że tu nie ma już wody. Zobacz. Tu jest... Czekaj. Wchodzę tu. Zobaczcie. Poputki od pterodaktyli. Nie ma tu wody, nie? Się boję, że się zapadnę. Jak tutaj jest muł. Dobra, Ares testuje. Tylko się nie zapadnij. Chyba jest na minusie, co? Nie powinieneś. Ale fajnie. Chodzimy po bagnie pierwszy raz. Widzicie, teraz możecie sobie uświadomić, ile tutaj jest wody, jak jest tutaj woda. Czyli bardzo malutko. Tutaj macie brzeg. Zawsze tak do mostka jest. Czyli nie za dużo. Dlatego tutaj nie mogą być ryby, bo by się udusiły. Już próbowaliśmy kiedyś. I co fajnie, nie? Pierwszy raz w bagnie jesteśmy. <laughs> Ale mega. Byśmy musieli iść tam do wsi, tam do tego centrum i wejść do tego dużego bagna. Ej, ale nie kulaj się w tym, bo tu jest rzęsa wodna. Będziesz śmierdział same bagno. Czekaj, pokaż mi to. A nie, dobra. Myliłam się jednak. Tu jest lód. I jeszcze jest tak z 15 centymetrów wody pod tym. Ale wyciągaj łyżwy, jeździmy. <laughs> Ale super. Może znajdę jakąś zamarzniętą rybę tutaj. To my nie chodzimy po mule, my chodzimy po lodzie. <gasps> Co ty miałeś? Co ty miałeś? Piłę miałeś? Aż się Reksio zdziwi, jaką ty masz piłę. Ho, ho, ho. Widzisz, a my specjalnie do parku chodziliśmy na lód, a tu zobacz, całe bagno dla nas. Całe bagno dla nas. Ares, a jakbyśmy wzięli miotłę i byśmy ten śnieg odgarnęli i byśmy mieli czysty lód. Nie? Reksio. Ten co robi? Przed chwilą jak głową wjechał. <laughs> Fajnie, nie? Mi też się podoba. My z Aresem mamy takie same <laughs> odchyły. Nam się te same rzeczy podobają. Wiecie, co tutaj by było super, jakby było zrobione? Ale nie ma na to pieniędzy. Tutaj zrobić taki most zwodzony na drugą stronę <laughs> i w ogóle pogłębić to bagno, żeby mogły sobie ryby pływać. I tutaj te wszystkie brzegi utwardzić. Tylko problem jest taki, bo tutaj gdzieś idzie rura Nie gryź się. Tutaj idzie rura od pól i nadmiar wody z pól zlatuje tutaj. No i przy pogłębianiu bagna by trzeba uważać na tą rurę. W ogóle tu są takie szczeliny. Może tam szczury mieszkają. Szczury lubią, nie? Takie wodne tereny. Nie, Ares? Mi się kiedyś wydawało, że nad rzeką widziałam dużo szczurów. Miały takie swoje gniazda. Zobaczcie, bo tu jest taki syf, jakby to wszystko ogarnąć. Tylko że tutaj się zapada wszystko, bo ten płot spada, dlatego tu jest tak tych kamieni nawalone, żeby to wszystko nie pospadało. To by trzeba czymś utwardzić, wyłożyć jakąś folię wtedy tutaj. Wszedłeś na mostek? Ale super. Ale tutaj, zobaczcie, no tu jest ta rzęsa. I pod spodem jest... Nie, jest jeszcze woda pod spodem. Tam jest, bo tam jest chyba głębiej troszeczkę. Nie? Ares. Tutaj jest płycej, a tam jest głębiej. Ale zobacz, jakby to było pogłębione, to byś mógł pływać tutaj, nie? Jakby było wyłożone folią, taki wielki basen byś miał. Może weźmiemy łopatę i zaczniemy to pogłębiać. Co? Bo na koparkę nas nie stać. Ty będziesz koparką. Dobra? Szczerze, ja byłabym w stanie wziąć łopatę i zacząć to pogłębiać. Dla Aresa. <laughs> Nie? Żebyś miał gdzie pływać. Naprawdę by było super. Dobra, weź piłkę. Tam zostawiłeś piłkę z tyłu. Odwróć się. No piłka! No. <laughs> Aresa do laryngologa zaprowadzę, żeby mu słuch przeczyścił. Tutaj to chyba sprawka Lili. Dobra, Ares, piłeczkę bierz, idziemy. Miałeś iść ścieżką, a nie dołem. Nie, już się tu nie bawimy, chodź na pole pójdziemy. Zobacz, Rex idzie z nami, chodź. Chodź, idziemy zobaczyć pterodaktyle, może nie odleciały jeszcze. Rex już nawet nie próbuje wpychać się przed Aresa, bo wie, że <laughs> Ares po nim przebiegnie. Arciu, chyba odleciały, bo tu ich nie ma. Jeszcze zobaczymy z drugiej strony. Tylko nie wystrasz ich. Tutaj macie wybieg dla koni, bo się zastanawiacie, gdzie konie biegają. Tutaj jest pastuch rozciągnięty. Znaczy tutaj siwa biega, bo tamte biegają na podwórko. A siwa rozwaliłaby podwórko. I tędy sobie konie wychodzą. A kiedyś to był wybieg dla kur i kury sobie wychodziły tutaj. A tutaj jest teraz zabetonowane, bo tam, gdzie jest siwa, to tam kury mieszkały. I one sobie wychodziły tu i miały taki duży wybieg. Rex, ja nie chcę nic mówić, ale my zgubiliśmy Aresa. Ares, gdzie jesteś?
I psa zgubiłam. A pterodaktyli nie ma. Odleciały. Ares! Ares, co ty odwalasz? Ja się martwiłam, że cię nie ma. On tam z piłką leży. <laughs> On naprawdę lubi być na tym polu i bawić się piłką. Ares, nie robimy tak. Nie rób tak więcej. Chodź do mnie. Chodź. <laughs> Jakby zamarzł, jak posąg. Chodź. Nie chcę przyjść, bo wie, że go do domu zawołam za chwilę. Aresław. Ja cię mogę tu zostawić, ale ja idę do domu. I będziesz płakał. Będziesz płakał, że poszłam. Bramę zamknę i cię nie wpuszczę. Słuchaj mnie, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Usiądź. Słuchaj, szliśmy razem na pole. Dlaczego się cofnąłeś? Co? Nie rób tak więcej. Jak ja idę, to idziesz za mną. Okej? Bo ja myślałam, że tu do jakiejś nory wpadłeś od lisa. No? Tak nie wolno robić. Rozumiem, że do domu nie wracasz. Że ci ciepło? A wiesz, jak mi jest zimno? Ręki nie czuję. Ares ostatnimi czasy ma dobry humor. Chyba dobrze na niego działa zejście z tych tabletek na tarczycę. Nie, Ares? Potrzebowałeś mniejszej dawki chyba, co? A teraz jakoś lepiej czujesz. Chyba że ten mróz na ciebie tak działa, bo ty też lubisz mróz. Dobra, ja idę na podwórko. Idziesz ze mną? <laughs> Oczywiście, że nie idziesz. Chodź. Weź piłę i chodź, idziemy. O, widzisz, jaki ty jesteś grzeczny. Biegnie pchła. On daje z siebie wszystko. <laughs> Musicie uwierzyć, że naprawdę on daje z siebie wszystko, a biegnie 2 na godzinę. Dobra, wskakujcie. Gdzie masz piłkę? Wziąłeś? Czy zostawiłeś? Co? Co zrobiłeś z piłką? <laughs> On sam nie wie. Ares, ty masz sklerozę. Zrobiłeś to specjalnie, zrobiłeś to z premedytacją, żebym cię wypuściła jeszcze raz. Chodź. <laughs> Widzicie, i uciekł. Ares, wracaj do domu. Chodź. Co za cwaniak. Specjalnie piłkę zostawił, żeby jeszcze wyjść. Chodź do domku, później pójdziemy. Chodź. No. I szybko do domku. Słyszę te pterodaktyle, one tam są. A czemu ich nie widziałam? Idę jeszcze raz sprawdzić przez płot. Arciu, a zrób papa. <laughs> Okej, super.